Okazało się, że fonia jest całkiem ok. Wystarczyło po prostu włożyć inną kasetę. Widocznie no po poprzedniej sygnał audio był dość słaby. Jak na tyle lat i sam fakt, że jest to VHS, no to jakoś, kurczę, myślę, że jest całkiem dobra. I przeglądając nawet swoje taśmy, <laughs> znajduję prawdziwe perełki.
Ofensywnie brakuje takich
To jest mecz Warty Poznań z 2008 roku, na którym byłem.
Piłki wydaje się,
Bardzo możliwe, że
radzą sobie bardzo dobrze w powietrzu.
był kolega, od którego dostałem ten magnetowid.
Na boisku, by wzmocnić siłę ofensywną drużyny Warty.
<laughs> A tu gdzieś jestem ja.
Tymczasem no, zrobiło się gorąco.
Tak, taki kiedyś byłem.
Na trybunach też jest, ale Bogusław Baniak tak impulsywnie przeżywał to spotkanie, że został usunięty na trybuny przez arbitra tego meczu, pana Cezarego Smoleńskiego. Bogusław Baniak znany
Tak, pan Bogusław Baniak, jak zawsze usunięty z boiska.
swojej drużyny, ale to wszystko musi mieć swoje pewne ramy i decyzja arbitra z Podlaskiego Związku Piłki Nożnej jest właśnie taka.
To jest po prostu wspomnień czar. Pozdrawiam.